Cześć wszystkim, to was bardzo serdecznie w już siódmym czy szóstym odcinku Julka Mr. Planet. I no, tu widzieliście, już nagrywam to po raz trzeci. Dobra. Tu jak widzicie, chyba no muzyka leci. To. Zobacz, to stosować, to stosować. Próbowałam wideo tam market, ale to mi się nie... Taki program do nagrywania, nie taki do robienia teledysków tylko wiecie. A jak już to nie jest haker, tylko po prostu moja koleżanka z klasy. Nie o niku. Jakie mam myśli. Kontynuuję tego. O, fajnie. Zrobimy jeloka. Powiem, że zbieram prezenty do odcinka. Zbieram. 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 Maski. Zbieram. Prezenty. Do. Dam ci grafa. O matko. A, w ogóle mieliśmy tam panią pozdrowić, chyba, ją pozdrawiam. Lila i Gutę i tego pana. No niech ktoś da prezent, proszę. Proszę. No proszę. Tak, to jej dałam prezent. Muszę zmienić piosenkę. Już. Ha, zmieniłam. Że ktoś... Zobacz jeszcze. Nie on. Co robi Inka?
Ja to skopiuję, bo to tak nie. <laughs> Dobra. <clears throat> Może zamienimy się filmik piękny. Ej, poradnik modowy. Bierzemy to. Potem bierzemy jeszcze to. I mamy takie oczka. Co napisał? Co on gdzieś jest? Bierzemy takie oczka. Bierzemy potem takie. Potem bierzemy takie. Te. A co on takie? Słyszysz? Takują. <laughs> Rebeka. Tutaj na czarno, tak. Tak, jestem poradniką. Możesz mi uwierzyć, że tak jest bardzo ładnie. No przecież ja jestem elfem, uwierz mi. Pozdrawiam cię. <laughs> Tak, nikt tego nie ogląda i w ogóle. Ale no, może ja mam taką widzkę, która wierno ogląda moje filmy. Biedna. To ją zmusi do takich filmików. Zmuszona jest oglądać moje filmy. Ej, czemu ja nie mogę? Ej, czemu? Dlaczego? Ej, zacięło mi się. Ziomuś, kochany, no weź. No ja! Dlaczego, Arta? Ale już nagrywam. Nagrywam już. Już nagrywam. Już nagrywam. No już nagrywam, ziomuś. Przepraszam, że takie lagi, ale mi komputer wyjechał. W ogóle będzie seria z tej... O nie, z tej oto gry. Z tej oto gry też nie, ale będzie na Orange na gra. Przełączamy piosenkę. O, zmieniamy jakie piosenki włączyć. No.
Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu
Pourquoi c'est szalik, nie?
Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui je suis déambule
Kogo jeszcze miałam pozdrowić? Na pewno
une dernière danse.
Robię to na odcinku, bo chcę się wylogować i chcę zrobić to przy was.
Que tout recommence.
Ma douce souffrance.
A przyjrzę zaraz. Zaraz.
Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel et je
To, bo tu jest straszne lagi.
Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour revient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Que d'espérance sur ce chemin, absence.
Taka malinka matka, bo taka głupia.
J'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brille vide de sens. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse le vent, la pluie.
Powoli będziemy.
Un peu d'amour, un brin de miel et je danse, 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 danse.
Uff. Jestem. Tak na odwagę, wici? Wici? Wici?
Est-ce mon tour revient la
Zaraz będziemy kończyć odcinek. I zobaczymy, jaką mam animację. Co robię w tym odcinku akurat robię, ale... Zobacz, jak ja...
Dans ces douces souffrances dont j'ai payé toutes les offenses.
Matko boska.
Mon cœur est immense.
Tylko to?
Je suis un enfant du monde. Je remue le le jour, la nuit.
Nie, to nic nie szkodzi.
Je danse avec le temps, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel et je danse, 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 danse.
Dobra, zobaczymy.
Et dans le bruit, je cours et j'ai peur.
Ej, przybierzemy go. Zobaczymy, jaką ma ciuchy też, kurde, przy okazji. No nudzi mi się, to jest taki głupi odcinek. Fajny. Coś. Tak. Dobra. No, zaraz koniec będzie. 8. Tu niech się ubierze. Tak wiem. Jak... <laughs> Nie powiem, kto się ubrał. <laughs> I takie różowe. Takie ubranko, takie słodkie. Tu jeszcze ta... Nie.
Może to? Młotki. Okej, okay, tylko takie. Będziemy.
Uuu, takie cusy, takie.
Dobra. No dobra. Wiadomo, dobra.
Lol. Co? Co?
Wściekła, wściekła. Też by był może.